Dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. E, jestem właśnie w galerii, jest dosyć późna godzina już. E, ja jeszcze nie wróciłam do domu ze szkoły, miałam tak naprawdę dzisiaj tylko e, język angielski i potem jeden wykład. E, dlaczego nie wróciłam do domu? Dlatego, że e, jestem tutaj już w sumie trzy godziny. Trzy? No, trzy godziny ponad, ponad trzy godziny, a jeszcze prawie dwie tu będę, e, ponieważ czekam na depilację, ponieważ e, przez to, że jakby miałam odwołane wykłady i też musiałam sobie zmienić e, właśnie datę depilacji, bo miałam ją mieć już półtora tygodnia temu, to po prostu czekam i no nie mam co robić. Dobrze, że to jest właśnie koło galerii, bo tak to nie wiem, co bym robiła, szczerze mówiąc. Dzisiaj pewnie będzie vlog taki z kilku dni po prostu składany, tak jak najczęściej to robię. E, idę właśnie do Rossmanna kupić kalendarze adwentowe. E, dlaczego? Dlatego, że byłam dzisiaj rano e, w Rossmannie na dworcu i widziałam, że już są kalendarze. Są takie, które już bym chciała po prostu mieć je, e, żebym potem nie, nie panikowała, że jeszcze nie mam, a już mm, tak naprawdę wybrałam sobie, co chcę. Więc teraz idę właśnie je kupić. E, tu jest Rossmann, czy w drugą?
No,
O, w drugą, dobra. Zgubiłam się w galerii. No, kupiłam sobie właśnie drożdżówkę z wiśnią. O, tam jest Rossmann. Ale to zaraz na spokojnie sobie usiądę gdzieś i ją zjem, a najpierw idę po te kalendarze, bo tak się jaram, że masakra. Dobra, kochani, update. Znalazłam e, taki album, co chciałam kupić, tylko chciałam czarny kupić na Allegro, ale tutaj znalazłam chyba dobry rozmiar, tak mi się wydaje, e, za trzydzieści pięć złotych w ogóle, więc go wezmę na pewno. Jeśli chodzi o kalendarze, mam jeden kalendarz dla Hani, e, jeden z herbatkami dla siebie, a taki, który chciałam mieć główny, niestety go tu nie ma. Tam był, a tutaj na razie nie będę musiała gdzieś indziej zobaczyć po prostu. Może jutro. Nie, kochani, znalazłam idealne miejsce, siedzę na takiej wielkiej kanapie w ogóle, ale to jest w ogóle jednoosobowa, tam obok jest <laughs> dwuosobowa, także śmiesznie. Pokażę wam, co kupiłam, jedną ręką chociaż, bo w domu będę dopiero za trzy i pół godziny będę w domu. Fajnie. I o piątej dwadzieścia pobudka, a jest osiemnasta czterdzieści. Super. W każdym razie kupiłam kalendarz jeden dla Hani. W zeszłym roku kupiłam jej kalendarz z Psim Patrolem, jak pamiętacie, z takimi biurowymi rzeczami, jakieś kredki, ołówki, gumki, temperówki, wszystko tam było, a w tym roku mam taki. To jest z jakiej firmy? Eloy. I to jest kalendarz adwentowy z takimi rzeczami do włosów. Tu są właśnie narysowane jakieś gumki, spinki, opaski, takie tam rzeczy. Na pewno jej się spodoba, bo ona ma teraz bzika właśnie na punkcie ładnych gumeczek i w ogóle. Kolejny kalendarz, który w ogóle nie wygląda jak kalendarz, to jest kalendarz z herbatkami. Jakby to nie było napisane, że to jest kalendarz, to bym nie wiedziała, bo jakby no, no nie wygląda, ale go się podobno rozkłada. I no, i to są w ogóle jakieś herbatki ze Sri Lanki. Jest napisane kolekcja cejlońskich herbat w świątecznej podróży po magicznej Sri Lance.
No i jest tu pełno jakieś tam cejlońska zielona herbata, cejlońska e, czarna herbata mango, cejlońska zielona herbata sour sop, cytrynowa, truskawkowa, brzoskwiniowa, czarna masala. Nie wiem, co to jest masala. Tikka masala, jest coś takiego, nie? To chyba to. E, jakaś świąteczna, zimowa, to wszystko? No pewnie jest po kilka z jednego, czy coś takiego, więc em, jestem bardzo ciekawa, także ogarniemy to sobie dopiero w grudniu, a jest dzisiaj który? szóstego listopada, także no. Czy szóstego listopad się mówi? Chyba tak, bo to jest jakoś błąd, jak się mówi listopada. Nie, że szóstego listopada to jest błąd? Dobra, nieważne, w każdym razie. I mam album, co prawda on jest dwadzieścia cztery na siedemnaście, ja chciałam taki, żeby był bardziej kwadrat niż prostokąt. Chcę wywołać takie zdjęcia, e, robię je tak, robię jakby kolaż na jednym takim dziesięć na piętnaście, cztery zdjęcia robię, że po prostu one były takie jak z Polaroida, takie małe i taki mi się właśnie marzy kalendarz, e, kalendarz, album. Te trzydzieści pięć złotych to jest naprawdę mało, bo tamten właśnie miałam coś koło trzydziestu, a mówię, on był taki mały, więc fajnie, cieszę się bardzo. Także no. I kolejna sprawa w ogóle, zrobiłam sobie paznokcie jesienne. Myślałam, że dopiero będę robić paznokcie na zimę. Ostatnio w ogóle, kiedy robiłam paznokcie, to właśnie były na święta i w styczniu potem już je ściągałam i już nie robiłam. Odpuściłam na razie, no a teraz wróciłam znowu. Odpuściłam, szczerze powiem, że odpuściłam przez to, że depilacja mi się zaczęła i stwierdziłam, że za depilację płacę mm, ponad dwa razy tyle miesięcznie, co za paznokcie. E, ale już mi się po prostu kończy, więc stwierdziłam, że skoro odmawiam sobie tamtego, to po prostu wrócę do paznokci i są, są takie, nie wiem czy widać. E, tu mam jakieś listki, a tu mam takiego wilka po prostu i są pomarańczowe. E, stwierdziłam, że nie chcę robić pomarańczowych paznokci, wolałam właśnie takie brązy i beże, ale Szymon mnie przekonał i podobają mi się nawet, więc no. A teraz sobie będę jadła drożdżóweczkę, muszę w ogóle tabletkę wziąć, bo mam od wczoraj kobiece dni i tak mnie brzuch boli, że no nie jestem w stanie wytrzymać już, więc biorę sobie drożdżówkę, yy, popijam tabletkę i, i czekamy. Jeszcze około pół godzinki mam, a potem już będę szła, bo no jak będę prędzej, to może mnie prędzej przyjmą, fajnie by było. Także no, to tyle. pięć minut gadam jakby, ale tyle mi się tematów zebrało do opowiedzenia wam, że masakra. Nie no, kochani, kochani, nie wierzę. E, ale no musiałam jakby wrócić na dworzec z powrotem i poszłam e, do Rossmanna. E, I był tam ostatni ten kalendarz, który sobie wypatrzyłam rano, także jestem happy. I nie dość, że go dostałam jakby, to jeszcze w gratisie dostałam chusteczki higieniczne. Pani powiedziała, że przez to, że aplikację dałam, nie wiem dlaczego, czy to do jakiejś kwoty, czy to tak o, czy tylko dzisiaj, czy jak, ale mam chusteczki i mam też kalendarz, w sumie mam trzy kalendarze.
E, także cieszę się bardzo. Jeszcze teraz ja kupuję soczek na drogę i zaraz mam pociąg. Jeśli chodzi o kalendarze, to oczywiście od pierwszego grudnia ruszamy z vlogmasami. Mam parę pomysłów. E, bardzo bym chciała, żeby za dużo się nie pojawiło z zeszłego roku, tylko żeby to były jakieś nowe pomysły. E, także cały czas się jeszcze zastanawiam nad tym, co tam będzie, ale na pewno właśnie będą te kalendarze, które kupiłam. W ogóle ten kalendarz jest dosyć mały. To też nie wygląda jak kalendarz w sumie, ale nawet nie wiem, czy to ma okienka w środku, to, a, bo to trzeba otworzyć, tutaj jest jakieś otwierajko. E, I to jest w ogóle kalendarz z Sense. Nie z Essence, tylko z Sense. I nie wiem, czy to są chyba dwie różne firmy, nie? Ale on jest z kosmetykami, tu są narysowane właśnie jakie są kosmetyki do makijażu, bo w zeszłym roku miałam kosmetyki do pielęgnacji i szczerze mówiąc, żadnego z nich nie zużyłam do końca. E, wiele z nich w ogóle nie zaczęłam, także zastanawiam się, czy nie zrobić jakiegoś może rozdania <laughs> na Instagramie znowu, bo poprzednio cieszyło się sporym zainteresowaniem, bo po prostu ja tych kosmetyków nie używam, w większości nawet nie otwarłam, nie powąchałam, nie zobaczyłam, jak to wygląda. E, także no, nie wiem, zastanawiam się. Jeśli ktoś jest chętny, to możecie pisać w komentarzach, to wtedy na pewno e, wstawię na Instagrama, a jak nie, no to nie wiem, zobaczymy. No. Dzień dobry, dzisiaj jest kolejny dzień. Dzisiaj czuję się tak tragicznie, tak mnie boli brzuch. E, nie dość, że te kobiece dni, to jeszcze po prostu żołądek mnie boli. Już nie wiem, czy mam coś zjeść, w sensie jadłam, normalnie jadłam jakby, ale po prostu boję się zjeść teraz jeszcze cokolwiek. E, dlatego no, jestem już po zajęciach, e, już praktycznie na dworcu jestem, jeszcze tylko muszę wejść zobaczyć do Biedronki, czy jest masło w promocji, no i wracam do domu. Naprawdę, jest dzisiaj mega przypał, ale słoneczko przynajmniej świeci. Chociaż tyle dobrego. Kochani, kochani, mamy sukces. Masło kupione, teraz wracam do domu.
Mili Państwo, witam Was w następnym dniu. Um, miałam właśnie wizytę u alergo... A, ojeju, za szybko gadam. Miałam właśnie wizytę u alergologa, drugą już. Tym razem miałam testy właśnie typowo pokarmowe. Um, co tutaj było? Była tutaj, na pewno była tak, było mleko, na mleko nie mam, ale ja to już wiedziałam, bo ja sobie robiłam taki test kupny w aptece. Miałam na jajko kurze, nie mam na jajko, na marchewkę miałam, na wieprzowinę nie mam, na nic, na pomidora też nie mam, na pomarańcze nie mam, na jabłko i kakao również nie mam, na mięso kurze oraz na, no na mięso kurze również nie mam. Mam na dwie rzeczy, Dziś, dzisiaj mi właśnie wyszły dwie rzeczy. Pierwsza to jest mąka pszenna, a ja pracuję w piekarni, także to jest bardzo ważne, żebym nie miała na to alergii. Ale mi się pytała, kurczę, a długo pani już tam pracuje? A ja mówię, że no w sumie jakby trzeci rok z rzędu pracowałam, ale to jest właśnie taka, to, to nie jest praca na stałe, no to jest praca okresowa. E, pracowałam przez wakacje, e, co roku tak z dwa miesiące około. No a tak, no to weekendowo dwa razy w tygodniu, nie? I tyle, piątki, niedzielę, czasami nawet y, któryś z tych dni nie, no bo różnie bywa. Y, no, ale dzięki Ci, Panie, że mnie przepuszczasz. Y, I jeszcze y, kolejna rzecz, na którą mam również alergię, y, jest to surowy ziemniak. I y, mówi, że to nie chodzi o to, że nie wiem, ja nie mogę dotykać surowych ziemniaków, bo kurde, bo zaraz mnie uczuli, tylko chodzi o to, że na przykład nie mogę pracować w gastro i obierać y, cały dzień ziemniaki na przykład. No to, to nie mogę, bo na pewno coś mi się, jakby jakaś reakcja mi wtedy wyskoczy. Także ciekawie, <laughs> zdziwiłam się bardzo. Kurczę, myślałam, że będę miała na, na, jakby na każdy rodzaj mąk, ale no może nie mają, no bo jak mają takie rzeczy jak pomidor, marchewka, jajo takie, jajo takie, mięso takie, yy, wiecie, i tak dalej, no to pewnie nie mają na jakiś każdy rodzaj mąki, więc no okej, rozumiem. Yy, w każdym razie kolejne testy mam trzydziestego pierwszego stycznia dopiero, także sobie poczekam trochę, ale na grudzień już nie mają, po prostu na styczeń już praktycznie też mają zawalone, więc no. I co? I dostałam też, przepisała mi pani doktor tabletki właśnie na alergię. Głównie chodzi o tą mąkę, przez to, że no pracuję w piekarni i tam kicham, bo to powiedziała mi wprost, że no kicham strasznie w piekarni, więc dała mi tabletki, przepisała i tyle. A teraz jadę jeszcze do karuzeli, do galerii i jeszcze do jakiejś apteki, bo muszę babci leki wykupić, a tutaj są, tutaj nie, tu jest insulina, a nie ma tego i po prostu babcia miała zmienioną insulinę. Od początku jakby wyjścia ze szpitala miała jedną, a teraz po prostu miała przepisaną inną, bo zmienił jej się stan zdrowia na lepszy, co prawda, ale, ale no ma zmienioną właśnie insulinę, także no, tyle.
Dobry, to już jest chyba czwarty <laughs> dzień tego vloga, e, ale jestem właśnie już po zajęciach. Generalnie powinnam mieć jeszcze W F, ale z tym moim palcem u stopy, co wczoraj go sobie tam, nie wiem, czy zbiłam, czy co zrobiłam z nim, e, ale jest coraz gorzej. E, posiniał mi i nie wiem, czy on po prostu nie jest złamany, no niby chodzić mogę, ale kuleje po prostu, strasznie mnie boli. E, nawet bandaż mnie uciska. Spać nie mogłam, bo też przez ten ból, ten bandaż też mi się rozwijał i ja nawet dotykając, e, tym palcem o pościel, o prześcieradło, o materac, to po prostu tak mnie to bolało, że ja nie wiem. I nie wiem, czy nie będę musiała iść po prostu jechać na S O R albo do lekarza rodzinnego i skierowanie na rentgen, nie wiem. Ale po prostu bardzo się boję, <laughs> że może być złamany. Ale to tak jakoś leciutko, że po prostu tak czy siak mogę nim ruszać, no bo mogę. Ale sprawia mi to taki ból, że no nie jestem w stanie jakby, e, cały czas nim ruszać i w ogóle, więc nie podoba mi się to bardzo. Dlatego wolałam nie iść na W F, bo na W F-ie po prostu tańczymy, no i strasznie bym sobie nadwyrężyła to jeszcze bardziej skakając i w ogóle, skakając, skacząc. Także jadę teraz do Szymona na uczelnię, bo on też za chwilę kończy. E, I co? I jadę do domu. I jadę dzisiaj jeszcze na nockę do pracy. E, a jutro mam w sumie spokojny dzień, trochę posprzątam, bo mam wolne, piątek mam wolny, od pracy też w ogóle, bo, e, jakby no, w piekarni jest tak, że zawsze dzień przed świętem mamy wolne, no bo w święto się nie sprzedaje jakby tego pieczywa, które my zrobimy, bo sklepy są pozamykane. I przez to, że po prostu w sobotę jest święto, to nie dość, że mamy sobotę wolną, bo w niedzielę też są sklepy zamknięte, no to jeszcze mamy piątek wolny, więc jutro jadę jeszcze do Patrycji na kawę i podobno mam jej robić makijaż, także jestem bardzo ciekawa, bo dawno mi nie robiła. Także no. No i kolejny dzień w rozjazdach po lekarzach. Jadę właśnie na rentgen, jestem po wizycie u lekarza rodzinnego, dostałam skierowanie na rentgen palca. E, pani doktor mi powiedziała, że tak czy siak, jeżeli on będzie złamany, no to nie wsadzą mi go w gips, bo, e, zazwyczaj pojedynczych palców się nie wsadza w gips i to jeszcze u stopy, e, takich malutkich. Także, e, poleciła mi, żebym po rentgenie po prostu, e, skleiła jakby dwa palce do siebie, ten właśnie i ten po prostu, który jest obok, żeby on mi rósł prosto w razie czego, jeżeli jest złamany, jeżeli jest tam jakieś pęknięcie. E, I po prostu, żebym to ściągnęła, ten plaster, jak będę miała wynik rentgena, no bo dzisiaj jest piątek, e, jutro jest święto jedenastego, e, no w niedzielę wiadomo i dopiero po prostu w poniedziałek dostanę wynik rentgena. Także do tego czasu mam właśnie mieć ten plaster.
E, I co? I dostałam skierowanie na gastroskopię. Jest! Kolejny raz! Ostatni raz gastroskopię miałam e, dwunastego grudnia, więc prawie rok temu już. A wczoraj właśnie w pracy byłam na nocce. Zjechałam dzisiaj o piątej trzydzieści. E, strasznie mnie bolał żołądek, strasznie dało się po prostu odczuć to, że, że coś mi jednak znowu z nim jest. Dlatego postanowiłam znowu udać się na gastroskopię. E, no i zobaczymy, bo zobaczymy, jakie będą terminy, bo jednak gastroskopia prywatnie jest dosyć droga. Ja wiem, że na zdrowiu nie ma co oszczędzać, ale po prostu ja się tak przyzwyczaiłam, że mam takich zaufanych lekarzy na N F Z i jak tam jeżdżę, to jest naprawdę wszystko okej. Ostatnia moja gastroskopia była naprawdę w porządku. Pierwsza. E, no była najgorsza tak naprawdę, no bo ojeju, ale orzeł. W ogóle ja nie wiedziałam, że u nas normalnie na polach sobie orły latają i jastrzębie, to jest dla mnie wytyfy. Wiecie, jakby tu jakiś człowieczek sobie szedł, albo dziecko, nie daj Boże, jakby go zaatakował tymi szponami, to jest kill totalny. No, w każdym razie e, jadę zobaczyć właśnie, jakie są terminy na gastroskopię i zapisać się e, i zrobić zdjęcie od razu rentgenowskie. I wracam do domu. E, potem, tak jak mówiłam, wieczorkiem się widzę z Patrycją. Pokażę Wam może make-upik, jaki mi zrobi, bo dawno nie miałam robioną, robionego przez nią make-upu, bo ostatnio w lutym w ogóle jak na osiemnastkę szłam i ja pierdzielę, jak to było dawno temu. Masakra. Także no, widzimy się później. Widzicie, mam przepiękny makijaż od Patrycji. Tutaj wstawiam Wam oczywiście za chwilę fotki. Generalnie ten makijaż był robiony z tego powodu, że po prostu dostałam od marki Monique Rocher, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, rzęsy z, magnetyczne z eyelinerem po prostu i chciałam to wypróbować, a że Patrycja ma większe doświadczenie po prostu z takimi rzeczami, to postanowiłam, że powierzę to jej. No i jak widać, wygląda to mega ładnie, także no jestem zadowolona naprawdę. Szkoda tylko, że już jest ciemno i zaraz będę musiała zmyć ten makijaż, ale jednak e, są zdjęcia, także fajnie. No, teraz to idealnie by było po prostu pójść na randkę albo coś. O, jaki mam design, piegi normalnie. E, pójść na randkę albo coś, ale no niestety jedyne co, to pójdę zaraz spać. Dzień dobry kochani, to oczywiście ja, wasza ulubiona testerka żabkowych bubble tea. E, jako że udało mi się w końcu dorwać ten jesienny smak, bo w ogóle widziałam już, że w żabkach jest nowy, porzeczkowy z tego co pamiętam, więc jego też na pewno sobie za niedługo skosztujemy, ale póki jest jesień, próbujemy ten jesieniowy, gruszkowy.
Jestem mega ciekawa, bo no, szczerze powiedziawszy, w tym roku jestem totalnie jesieniarą, także e, bierzemy i próbujemy. Tu mam oczywiście słomeczkę, którą sobie wyciągniemy. Te. Boziu, co tu się dzieje? Ale czuć cynamon! Jak to przebija przez to? Co tu się stanęło? Żadnych dziur nie ma, w ogóle jest wypukłe takie. Yy, pachnie mega cynamonem i gruszką. Nie chcę wylać. Wygląda to w ten sposób. Mam tutaj jakąś e, malinową herbatę biedronkową. E, dlaczego malinowa? Dlatego, że no jakby jesienna i zimowa herbata bez syropu malinowego to nie jest herbata. E, także lejemy sobie to i zobaczymy, jak to będzie smakować. Jestem mega ciekawa w ogóle. Doleję sobie no do pełna, bo ja zawsze i tak potem dolewam, bo mi same kulki zostają. Ja po prostu <laughs> dolewam sobie tego, żeby samych kulek nie jeść. I co? Pomieszam może trochę. I uwaga. Kurczę, szczerze mówiąc, czuję samą tą malinę. Okej. Ej, kuleczki są bardzo dobre. Mhm. I ten smak też czuć już. No, co mam powiedzieć? Gruszka i cynamon. Bardzo, bardzo dobre. Mhm. Na jesień idealne. Polecam bardzo serdecznie i dziękuję za uwagę. Kochani, dzisiaj jest środa i specjalnie przytrzymałam tego vloga, po prostu go przedłużyłam, ponieważ no jak wiecie, w środę miałam do odbioru wynik rentgenowski i właśnie go odebrałam prosto z Poznania, to przyjechałam tak naprawdę. Także uwaga, <laughs> czytamy. Kości lewej stopy bez istotnych zmian w R T G. Na wykonanych zdjęciach ewidentnych zmian urazowych nie uwidoczniono. Okej, czyli złamany nie jest. Zarąbiście. Mam płytkę, więc sobie ją obejrzę w domu. Już wam nie będę pokazywać, no bo co to jest tam oglądanie, kurde, zdjęcia stopy. E, <laughs> także e, no nic ciekawego. W każdym razie to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. E, bardzo wam dziękuję za obejrzenie go. Mam nadzieję, że do końca. Kurczę, nie mogę wsadzić. O. Mam nadzieję, że do końca, że wam, was nie zanudziłam, ale po prostu było dużo takich spraw informacyjnych. E, także co, ja jadę do domu, bo jestem taka głodna, jest godzina w ogóle za chwilę dziewiętnasta, bo ledwo tu zdążyłam w sumie przyjechać, bo do dziewiętnastej można było odebrać wynik. Ale najważniejsze, że palec nie jest złamany. Cieszę się bardzo, bo naprawdę miałam lekką panikę.
że może być złamany i będę po prostu miała utrudnione to wszystko, ale na szczęście mogę normalnie chodzić już od kilku dni, praktycznie mi nie boli, tylko jak tam dotykam, więc fajnie. Także co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie jeszcze raz, widzimy się już za niedługo w kolejnych filmach i no, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, o kliknięciu subskrypcji i zostawieniu łapeczki w górę. I co, do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaczki, pa pa!